Jak się gra na zero z tyłu, to jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, że się mecz wygra i tak się dzisiaj stało.
Zmierzymy się z mocnym rywalem o finał pucharu i mamy swoje szanse, a myślę, że jakiś czas temu, całkiem niedawno, nikt by jakby tutaj nie podchodził do tego na tej zasadzie, że Legia tutaj ma szansę o tym finale powalczyć.
Samo wejście i zdobycie pucharu duża sprawa, ale obronienie go jeszcze większa. Dodatkową motywacją na pewno jest występ na Narodowym, no nic nie ujmując Lubinowi, ale to nie ta skala. Mamy na drodze silnego rywala, walka będzie, myślę, zacięta i zobaczymy, jak to wyjdzie. Będziemy na pewno zdeterminowani, żeby tam się znaleźć.
Marzenia spełniamy. Marek Papszun radę damy.
Chciałbym, żeby te emocje dzisiaj też były, bo po to gramy. Gramy też dla kibiców, gramy u siebie. Liczę na dobrą frekwencję i ona pewnie będzie. Dobry doping. I żeby się skończyło tak jak w tym 2019 roku, tak? I żeby ten wynik też nam się zgadzał.
Każdy mecz jest nową historią. Robimy co w naszej mocy i zrobimy wszystko, żeby ona była przyjemna dla nas.
Bardzo chcieliśmy tego dokonać i to się udało. Choć nie było łatwo, do końca było nerwowo, przez w sumie naszą nieskuteczność w drugiej połowie. No był ciężki mecz, ale na pewno duża radość teraz.
Zasłużyliśmy w 200%, żeby wygrać ten mecz. Oczywiście emocje do końca trochę niepotrzebne.
Była nerwowa końcówka, bo Legia już prowadziła wszystkich w pole karne, mieli wysokich zawodników, dogrywali te piłki, no i wtedy się może wszystko zdarzyć, ale chwała zespołowi, że znowu na zero z tyłu, bo jak się gra na zero z tyłu, to jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, że się mecz wygra i tak się dzisiaj stało. Finał wraca na Stadion Narodowy, także to dodatkowy smaczek. No myślę, że dla wielu zawodników, dla mnie też. Nie miałem okazji zagrać tam meczu, myślę, że wielu chłopaków również, także na pewno dodatkowy smaczek, dodatkowe emocje. Taka fajna nagroda dla zawodników, i dla sztabu, i dla wszystkich, że na Narodowym, że na najważniejszym stadionie w Polsce zagramy finał. Liczę na ciekawe spotkania i dla kibiców, i dla nas, i z szczęśliwym finałem.